Witam, z tej strony Rafhart. Przedstawiam Wam tak: Mistercraft, Italeri, Eduard, Hasegawa oraz Tamiya. A dziś N due, rake, fike, fake, coś tam. Wybieram Ciebie. Mark Fit Strong Tamiya, czyli jeden z najbardziej popularnych płynów do kalkomanii. Zostanie on użyty do tego, aby te wszystkie tutaj kalkomanie, które macie, no oczywiście po jednej, wrzucić na tą stronę helikoptera. Tu są, tu są takie linie, linie podziałowe. O, widzicie te linie? Zobaczymy, jak to się będzie zachowywać. Generalnie test, który przeprowadzam, ma na celu zbadanie wpływu tego płynu na możliwości dopasowania kształtu płaskiej w tej chwili kalkomanii do tych tutaj, e, że tak powiem, linii podziałowych albo, no nie wiem, dziur. E, nie ma on na celu e, pokazania, jak prawidłowo na, nakładać kalkomanię. Zapraszam do mojego filmu, jak prawidłowo nakładać kalkomanię, który jest u mnie na kanale. Serdecznie zapraszam. E, to ma tylko wykazać, czy ten płyn sprawi, że ta kalkomania dopasuje się tutaj do tego kształtu i zostanie wchłonięta jak gdyby w tę linię. Tyle. Taki, taki test przeprowadzam, dlatego przeprowadzam to na, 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 na starym, w ekstremalnych warunkach, bo niektórzy i tak będą kładli kalkomanię na niepolakierowane lakierem bezbarwnym, błyszczącym powierzchnię. Więc badamy tylko to, jak ta kalkomania będzie się zachowywać na tej linii tutaj podziałowej, czy zostanie wchłonięta, czy nie. Bardzo fantastycznie zachował się ostatnio, testowaliśmy to i bardzo fantastycznie zachował się Revell. Tutaj macie przykład, jak zostało to wchłonięte, jak przywarł, jak szalony. Trochę się tutaj, trochę się tutaj też zniekształcił w tym czasie, ale gdyby tu było pod spodem, no Tamiya zresztą też nie, nie, nieźle to tutaj się przylgnęła, przyczepiła do tego. Gdyby to była idealna powierzchnia pokryta lakierem bezbarwnym, co polecam zresztą, bezbarwnym, błyszczącym, to byłoby, wyglądałoby to jeszcze lepiej. Dobra, no to zaczynamy test. Od lewej strony. Tamiya, Hasegawa, Mistercraft, Italeri, Revell. Czyli Tamiya, Hasegawa, Mastercraft, Italeri, Revell.
Procedura testowa. Mark Fit Strong firmy Tamiya będzie położony pod i na kalkę. Kolejność tutaj znacie, więc jedziemy tutaj z tak zwanym koksem. Ja sobie jeszcze tutaj przygotuję. Ok. Ok. Mam nadzieję, że starczy mi tych linii podziałowych. Teraz Mistercraft. Moja ulubiona firma. <laughs> Dobra. O. Coś mu odpadło już. Spoko. Damy radę. Starczy miejsca. To było Italeri. Tak. I ostatni będzie Revell. Revell, który wypadł ostatnio rewelacyjnie. A tutaj jeszcze posmaruję. Nie używam, nie dopycham, nie dopycham tego patyczkiem higienicznym, chociaż generalnie tak czasami robię.
Ok, posmarowane. Jeszcze tu przejadę. Posmarowane. Posmarowane. I posmarowane. E, słuchajcie, tak to wygląda. I teraz musimy odczekać. Zamykamy i czekamy. Po tej operacji, jak już wszystko wyschnęło, minęło jakieś dwie trzy godziny. Wilgotną szmatką przecieramy, e, taką zwilżoną po prostu wodą. Przecieramy całość, żeby pozbyć się tego osadu, który powstał. Do tego pijemy kawę. <laughs> Nie, taki żarcik, no zaraz już Wam pokazuję, jak to wygląda. Znaczy moim zdaniem kiepsko, nie? Jeżeli Super Strong tam na przykład z Revellem sobie fajnie go wyciągnął. Przypominam, Super Stronga macie tutaj. Super go wyciągnął. Tak, niestety Strong, czyli ten preparat, nie poradził sobie praktycznie wcale, ani w ogóle z wtopieniem. Tu są linie pod spodem, tu powinny być linie. Patrzcie, o, teraz biorę paznokciem i tak przesuwam. Tutaj jest linia, nie? O, teraz się zrobiła, ale nie wchłonął, nie, po, nie poradził sobie. Tutaj jedynie troszeczkę z Italeri poszło ok. Mistercraft w ogóle, Hasegawa w ogóle, Tamiya prawie, prawie wcale. Także tak jak widzieliście, tak jak widzieliście, niestety nie rekomenduję używania tego, no chyba że z Italeri troszeczkę, no ale tak to, to, to bani. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam serdecznie. Jak się podobało, subskrypcja i łapka w górę. Jak się nie podobało, to nie subskrybujcie, łapka w dół i kurnia, co to tu będziesz tutaj testy jakieś robił, żebyśmy wiedzieli więcej. My nie chcemy wiedzieć więcej. <laughs> A, taki żarcik. Dobra, e, słuchajcie, mam troszeczkę jeszcze preparatów do przetestowania. E, jeżeli jesteście zainteresowani, u mnie na stronie e, społeczności jest, e, jest takie pytanie, co w dalszej kolejności mam testować, który preparat Was interesował albo które preparaty by Was interesowały. Czy ja znam odpowiedź na to, który preparat jest najlepszy, które rozwiązanie jest najlepsze. To też jak oglądacie kanał, to już też wiecie to, ale są inne rzeczy, które, które też się pytacie i było wiele razy właśnie o, o Super Stronga pytanie i o Stronga też było pytanie i, i tak jak widzieliście, no Nie sprawdza się. Generalnie się nie sprawdza. Nie wiem czemu, ale się kurczę nie sprawdza. Mimo tego, że preparat jest w miarę świeży i był dany pod kalki na kalki i, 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 i no nie zadziałał. Dobra. A, ostrość uciekła. Jeszcze raz. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku.